Jesteśmy znowu w Pałacu Izraela Poznańskiego. Y, oczywiście można tu zwiedzać wspaniałe pomieszczenia, pokoje, sale, można wystawy stałe, ale również od czasu do czasu mamy przyjemność obejrzeć tutaj wystawę czasową. Ta obecna wystawa poświęcona jest osiedlu Montwiłła Mireckiego. Chciałbym przedstawić Państwu organizatora, kuratorkę tej, tej wystawy, panią Annę Łagodzińską-Pietras, którą, która nas oprowadzi po tej wystawie.
Dzień dobry Państwu. Dodam od razu, że jestem współkuratorką wystawy. Miałam przyjemność współpracować przy niej z doktor Aleksandrą Sumorok.
Jeżeli chodzi o, o początki, może najpierw powiedzmy sobie o początku tej wystawy, ponieważ ona zaczęła się we Frankfurcie, prawda? Fundacja Urban Forms tam stworzyła tą wystawę i jak to, przeniosła tutaj? Niech pani powie coś o początkach.
Stąd właśnie mowa o dwóch kuratorkach, ponieważ zgłosiła się do nas rzeczywiście pani prezes Fundacji Urban Forms, pani Teresa Latuszewska-Syrda, z propozycją zorganizowania takiej wystawy. Fundacja od dłuższego czasu działa na osiedlu, organizuje różne wydarzenia, różne aktywności. I właśnie jakby zwieńczeniem pewnego etapu była prezentacja wystawy we Frankfurcie nad Menem. Tamta wystawa była wystawą planszową ze względu na możliwości, jakie wiązały się i z pewnie organizacyjne, mówiąc ogólnie. No tutaj, ponieważ jesteśmy w Łodzi, na miejscu, tutaj opowiadamy na tej wystawie o części właśnie naszego miasta, no to Muzeum Miasta Łodzi zdecydowało się poświęcić większą przestrzeń i też no, wspólnie z partnerem właśnie z Fundacją Urban Forms zorganizować to w taki bardziej rozbudowany sposób.
Bardzo się cieszymy, że taka, że taka wystawa powstała, bo dotyczy osiedla no, zasłużonego rzeczywiście w Polsce. To jest osiedle, które powstawało praktycznie no, w, w tym samym czasie co inne pierwsze osiedla modernistyczne w Europie.
Zgadza się. Jest to jedno z pierwszych modernistycznych europejskich, a już na pewno polskich osiedli. Powstało na fali próby odpowiedzi na problem głodu mieszkaniowego, jaki przetaczał się przez miasta przemysłowe, takie właśnie jak Frankfurt, Berlin, ale też Łódź. Łódź cierpiała okropnie z powodu głodu mieszkaniowego. Być może będzie jeszcze czas, aby o tym szerzej opowiedzieć. I co ciekawe, łódzkie osiedle imienia Józefa Montwiłła Mireckiego jest o tyle wyjątkowe, że nie tak jak Warszawska Spółdzielnia Mieszkaniowa czy Gdyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa nie powstało ze składek spółdzielczych, ale powstało z inicjatywy władz miasta.
Tak.
To one doszły do wniosku, że w gestii miasta jest rozwiązanie, a przynajmniej podjęcie próby rozwiązania właśnie problemu głodu mieszkaniowego.
Co ciekawe, <clears throat> to miasto oczywiście budowało to osiedle, ale miasto nie miało poparcia od władz centralnych, ponieważ utrudniano właściwie uzyskanie pożyczek. Nie było tej pożyczki dolarowej. <clears throat> W końcu, kiedy się już na to zdecydowano, no to był światowy kryzys i tej, tej pożyczki miasto nie dostało.
Początkowo to wsparcie zostało udzielone, ale faktycznie nie wystarczyło na budowę całego założenia. W założeniu na osiedlu dzisiejszym, dzisiaj nazywanym osiedlem imienia Józefa Montwiłła Mireckiego zakładano budowę ponad trzydziestu bloków i przystąpiono do projektu bardzo ambitnie, ponieważ nie miało być to jedyne osiedle. Jednocześnie z, z ogłoszeniem konkursu na zagospodarowanie przestrzeni tej na Polesiu Konstantynowskim ogłoszono też konkurs na zaprojektowanie osiedla na Nowym Rokiciu. Tamto według projektów było jeszcze bardziej nowoczesne, jeszcze bardziej nowatorskie, jednak tam w ogóle do budowy nie przystąpiono.
Nie doszło. Oczywiście rozpisano konkurs na, na projekt tego osiedla. Zgłosiło się chyba ponad czterdzieści projektów, zgłoszono czterdzieści projektów, no ale okazuje się, że pierwszych nie wybrano. Jak to się stało?
Zgadza się, konkurs został ogłoszony w dwudziestym ósmym roku, w kwietniu. Zgłosiło się bodaj czterdziestu czterech kandydatów. Były to zgłoszenia pochodzące z całej Polski, z Łodzi, z Warszawy, ale też z Zagłębia, z różnych, z Krakowa były też projekty, z różnych miejsc. Komisja konkursowa też była bardzo starannie dobierana, przedstawiciele władz miasta się w niej znaleźli, ale też czołowi architekci łódzcy i warszawscy, a więc konkurencja była duża i ocena była surowa. Pierwsze miejsce zajął prezentowany tutaj projekt autorstwa architekta Stefana Monasterskiego i Remigiusza Ostoi-Chodkowskiego. On, jak widać, jest taki dosyć tradycyjny.
To jeszcze nie jest modernizm, prawda?
Ta, no ta zabudowa jest taka jeszcze kamieniczna, prawda?
Tak.
Ale widać, że są przestrzenie wspólne, są y, przestrzenie przeznaczone na zieleń, czy na jakieś większe, tutaj widać budynki pewnie służące społeczności. Choć no, nie wiadomo po samym projekcie, pewnie z opisu więcej moglibyśmy wywnioskować. To była pierwsza nagroda. Drugie miejsce zajął projekt zaprojektowany przez Mirutę Słońską i Jana Łukasika, a trzecie, widoczne tutaj na dole, Witold Szereszewski i Jerzy Berliner zaprojektowali. Ostatecznie o stworzenie projektu realizacyjnego zostali poproszeni laureaci właśnie drugiego i trzeciego miejsca, bo ich koncepcja była właśnie bardziej modernistyczna, bardziej nowatorska i taką chciano tutaj wdrożyć do tego takiego sztandarowego projektu realizowanego przez nowe władze miasta, bo nie należy zapominać, że władze miasta zostały wybrane na kilka miesięcy przed ogłoszeniem właśnie konkursu i przed przystąpieniem do budowy.
Jeżeli chodzi o, o, o ten, no to o, oczywiście trójkąt jest, prawda? Jak widzimy, trójkąt. W tym trójkącie miało się zmieścić osiedle. Ale tutaj popatrzmy, jest jeszcze jeden taki fragment, tak jakby dodatkowy tego osiedla. To jest ciekawe, ponieważ tu jest ulica Solec, na której właśnie Szereszewski stację pomp wybudował.
Tak, proszę spojrzeć, na konkursie z pierwszego miejsca tego nie widać, chociaż zachowana jest tutaj taka przerwa, prawda?
Tak, tak.
Być może właśnie jako perspektywa rozwoju, ale tutaj w trzecim miejscu widzimy, jest podpisane rezerwa, czyli brano pod uwagę też ten fragment do ewentualnego zabudowania.
Tutaj już widać. Rezerwa.
Warto też dodać, że na tym obszarze, który był zaplanowany pod budowę osiedla, stały już pewne zabudowania. Były to zabudowania należące do gazowni.
Gazownia. Osiedle Montwiłła Mireckiego. Zgodnie z modernistycznymi zasadami osiedle miało mieć tanie i zdrowe mieszkania usytuowane na terenach zielonych. Dlatego to osiedle wybudowano tuż obok wielkiego, wspaniałego parku na zdrowiu, dzisiaj imienia Józefa Piłsudskiego. Popatrzmy sobie na pierwszy blok wybudowany na osiedlu. Tanie mieszkania mogły być tylko praktycznie do czterech kondygnacji, ponieważ tyle mogły udźwignąć bez specjalnego wzmocnienia cegły i fundamenty. Dlatego osiedle wybudowano trzypiętrowe. Układ przestrzenny osiedla zamykającego się w wielkim trójkącie był zgodny z najnowszymi tendencjami. Otwarta przestrzeń wewnętrzna, bez zagęszczania, była kontrą na wielkomiejską zabudowę mieszczańską z ciemnymi podwórkami i mieszkaniami w suterenach. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku wmurowano tablicę poświęconą pamięci patrona osiedla Józefa Montwiłła Mireckiego, uczestnika tak zwanej Krwawej Środy, która miała miejsce piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset szóstego roku w Łodzi. Płytę z brązu ważącą prawie pół tony z popiersiem patrona wykonali uczniowie Szkoły Rzemiosł z Pabianic. Rok temu w styczniu odbyła się tutaj akcja artystyczna grupy Trzecia Fala. Namalowali oni portret Katarzyny Kobro, która mieszkała w tym bloku.
Mówią członkowie grupy, że chcą podnieść rolę kobiety w naszym życiu, a jak wiadomo, Kobro żyła trochę w cieniu Strzemińskiego. Murale namalowali członkowie grupy także przy Muzeum Sztuki oraz portret na O W Piotrkowska. Mural pobudził dialog na stronach internetowych, sprowokował społeczne interakcje. Mieszkańcy niechętnie przyjęli ten mural jako ingerencję obcego elementu w ich osiedlową przestrzeń. Podkreślali też mało szczęśliwą styczniową datę hitlerowskiego wysiedlenia mieszkańców z osiedla. Katarzyna Kobro mieszkała w tym bloku oczywiście również i po wojnie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku otrzymała uprawnienia nauczyciela języka rosyjskiego. Jej córka chodziła również do szkoły podstawowej, więc, więc Katarzyna zapisała jej, ją do tej szkoły, w której prowadziła zajęcia. A prowadziła zajęcia niedaleko stąd, bo na Karolewie, w szkole T P D na Karolewie. Katarzyna Kobro wraz z córką Niką przemierzały więc park aż na Karolew, dzień w dzień do szkoły. Jesteśmy przed planem osiedla. Osiedle budowane było w czterech etapach, w czterech seriach. Pie-, najpierw wybudowano trzy bloki przy ulicy Aleja Unii Lubelskiej. Potem takie grzebieniowo ustawione klatkowce wzdłuż ulicy Srebrzyńskiej. Trzeci, trzeci rozdział to dokończenie tych klatkowców oraz wybudowanie dwóch galeriowców tutaj w części zachodniej osiedla. I w czwartej części wybudowano pozostałe budynki tutaj w środku. Budynki miały być budowane jeszcze tutaj dalej, <clears throat> ale już nie starczyło na to pieniędzy. Również nie zbudowano budynków ogólnych. Dopiero po wojnie wybudowano tutaj szkołę, przedszkole oraz garaże wzdłuż ulicy Jarzynowej. Zanim wybudowano osiedle, stały tu już na tym terenie budynki należące do gazowni miejskiej. Znajdował się tutaj zbiornik gazu, ogromny zbiornik, który podnosił się i opuszczał w zależności od tego, ile gazu przybywało, oraz dwa budynki w takiej, w takim stylu y, szwajcarsko-kurortowym. Jeden budynek był murowany, drugi budynek był pół drewniany, pół murowany.
Te budynki przetrwały do naszych czasów, ale oczywiście ich stan jest tragiczny. Z tego co wiemy, gazownia już się pozbyła tych budynków, sprzedała prywatnym właścicielom, ale prywatni właściciele no, za mało chyba wkładają pracy w to, żeby te budynki odnowić. Chociaż jak już widzę, jest rozebrany dach tego budynku, a jeszcze niedawno, jak widziałem, były tutaj właśnie połamane wszystkie elementy dachu. Myślę, że te budynki warto odrestaurować z tego powodu, że one zostały zbudowane w tysiąc dziewięćset dziewiątym dziesiątym roku, a więc dużo wcześniej od osiedla. Są wpisane do re-, e, ewidencji zabytków, a poza tym można tu urządzić jakąś kawiarnię, gdzie będą korzystać nie tylko mieszkańcy osiedla, ale bardzo dużo łodzian, którzy spacerują po parku.
Zabudowania gazowni mieściły się u zbiegu ulicy Srebrzyńskiej i Alei Unii Lubelskiej. W ich skład wchodził wielki pojemnik na gaz, gazometr tak zwany, dwie wille, które tutaj są zamarkowane, no i ten teren właśnie do gazowni należał. Jak zobaczymy za chwilę w projektach, architekci brali pod uwagę usunięcie tych zabudowań już na etapie tworzenia osiedla. Tak się jednak nie stało. Budynki stoją do dziś, a pojemnik, zbiornik na gaz został usunięty w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku.
W tym najstarszym planie tego, mm, tego placu właściwie, to, to jest, jest tam zaznaczone, że, że jest zbiornik gazu i te dwie wille, prawda? I w zasadzie mm, przy opisie dla tych, którzy projekty tworzyli, jest tam, że trzeba uwzględnić ten, ten zbiornik gazowy w planach, prawda? Jest, jest to zapisane. Co ciekawe, już <clears throat> w, dzisiaj, w dzisiejszych czasach nie ma już tego zbiornika, oczywiście, bo w latach siedemdziesiątych został zlikwidowany, ale te dwie wille są jeszcze, z tym, że są w strasznym stanie. Może popatrzmy na ten plan, bo on nam bardzo ładnie pokazuje całe to osiedle. No, z jakich budynków składało się to osiedle, panie?
Makieta została wyprodukowana na zamówienie właśnie na potrzeby wystawy. Celowo zdecydowaliśmy się pokazać też tą przestrzeń pustą, która początkowo była przeznaczona pod kolejne bloki, ponieważ zakładano, że bloków będzie trzydzieści dwa lub trzydzieści trzy. Tutaj mamy różnicę w liczbach, o czym może jeszcze wspomnimy.
Ale wybudowano ostatecznie dwadzieścia lub dwadzieścia jeden. Bloki, jak widać, są różne, mają różne kształty, różne formy, ale wszystkie posiadają elementy wspólne, takie same detale, które widać na drugiej makiecie. Są to drobne murki czy okna ze szprosami na przykład. I to są te elementy powtarzające się. Najwięcej jest budynków typu A, czyli takich, które mieszczą się przy ulicy Srebrzyńskiej. One najczęściej się powtarzają, ale co ciekawe, tu też nie wszystkie budynki zostały wybudowane właśnie ze względu na te zabudowania gazowni. Tu był planowany jeszcze jeden blok typu A i tutaj jeszcze jeden taki mniejszy. No właśnie one zostały wykreślone z planu, podobnie jak tamta część, która była przewidziana do zabudowy w późniejszym okresie. Może powiem, skąd wynika ta rozbieżność w ilości bloków, bo różne dokumenty mówią o różnych, o różnej ilości. Jak policzymy bryły, które tutaj się znajdują na makiecie, dojdziemy do wniosku, że jest ich dwadzieścia, ale jeden blok, ten taki największy, u zbiegu ulicy, na rogu Prausa, ale on ma dwa różne adresy, jeden adres to Daniłowskiego siedem, drugi Aleja Unii szesnaście. Ten blok taki narożny liczony jest podwójnie, znaczy liczony jest jako dwie zestawione ze sobą bryły, ponieważ od strony tutaj, kiedy patrzymy lewej, jest to jedna bryła, a druga część to jest galeriowiec, czyli zupełnie inna forma i historycy sztuki, czyli moja koleżanka, współkuratorka liczy ten blok podwójnie. Ja jako historyczka, kiedy zaglądam do planu, widzę, że plan na ten budynek jest jeden, a więc liczę go pojedynczo. I takiej kontrowersji nie unikniemy. Myślę, że to jest też element bardzo ciekawy właśnie, który wpisuje się w historię tego osiedla. Warto też na makiecie zwrócić uwagę na pewne zabudowania, które tutaj zaprojektowaliśmy jako ruchome, czyli to są, pokażę, budynki suszarni. Kiedy chcemy pokazać założenie jako architekturę, te budynki suszarni usuwamy, ponieważ one nie były planowane, one powstały, bo taka była potrzeba. Mieszkańcy mieli mieć do swojej dyspozycji wspólne suszarnie, jednak nie doszło do budowy zakładu kąpielowego i zakładu takiej pralni wspólnej i suszarni. A więc no, potrzeba pojawiła się taka, aby gdzieś takie miejsca do suszenia, prania się pojawiły. To też wybudowano właśnie osiem suszarni. Pozostał jeden z tych budynków, tutaj przy ulicy Perla. Dziś mieści się tam Izba Pamięci Osiedla, której bardzo przy okazji dziękuję za wsparcie i pomoc. Są też na makiecie tutaj budynki, takie małe budyneczki zasygnalizowane, które z czasem pojawiły się na osiedlu. Z czasem to osiedle zaczęło żyć własnym życiem, już nie wizją architektów tylko i wyłącznie, ale też no, to życie, które spowodowane było potrzebami mieszkańców, a więc ten pusty plac stał się placem handlowym. Tutaj przyjeżdżali z okolicznych miejscowości rolnicy, którzy sprzedawali, no mieli tutaj świetne Świetnych odbiorców, tak, płodów rolnych, przyjeżdżali handlować różnymi wyprodukowanymi przez siebie warzywami czy mlekiem, ale też pojawiły się takie budki handlowe, dosyć chaotycznie zabudowane na stałe, tak przy ulicy Perla i Prausa, które też postaraliśmy się tutaj w jakiś sposób zaznaczyć. Zresztą jest jedno ze zdjęć, które przedstawia mieszkanki osiedla właśnie na tle tych budek handlowych, które też prezentujemy oczywiście na wystawie.
Ja bym jeszcze chciał dodać, że <clears throat> popatrzmy na rozplanowanie tych budynków. To jest, one są rozplanowane na oś północ-południe, czyli że praktycznie słońce jest i ze wschodu, prawda, i z zachodu. Czyli te mieszkania są oświetlone, bardzo dobrze oświetlone, przewietrzone, prawda? Tutaj rzeczywiście nie, nie zatyka tego prądu powietrznego żadna ściana, także i przewietrzone, i naświetlone. Te budynki, które stoją w osi wschód-zachód, tak jak te galeriowce, prawda, tutaj, <clears throat> z kolei mają co? Oświetlone południe, czyli tu mieszkania południowe są bardzo oświetlone, a z kolei w północnych części są galerie, galerie, czyli nie, nie potrzeba ich oświetlać właśnie. Jakże wspaniale jest, jest rozplanowane to osiedle.
Dokładnie o to chodziło. Idea właśnie modernistyczna. Słońce, zieleń, powietrze. Trzy najważniejsze dla człowieka elementy miały być dostarczone właśnie przez budowę takich nowoczesnych osiedli modernistycznych. Chodziło o to, by rozkład mieszkań pozwalał na wyjrzenie na jedną i na drugą stronę, co przy budowie zostało nieco zmodyfikowane, ale idea była właśnie taka, żeby mieszkania były doświetlone, żeby dobrze się w nich spędzało czas, żeby były funkcjonalne przede wszystkim i były też funkcjonalnie wyposażone.